Chryste, Ty jesteś prawdą, która oświeca ludzi. Chryste eleison. Panie, Ty jesteś życiem, które przynosi światu odnowienie. Kyrie eleison.
Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam.
Rozpoczyna się obrzęd beatyfikacji. Ksiądz arcybiskup Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, zwróci się z prośbą do Ojca Świętego o włączenie sługi Bożego księdza Jerzego Popiełuszki w poczet błogosławionych i przedstawi jego życiorys. Księdzu arcybiskupowi towarzyszą postulatorzy procesu beatyfikacyjnego, ksiądz doktor Tomasz Kaczmarek i ojciec doktor Gabriel Bartoszewski.
Arcybiskup Warszawy najpokorniej prosi Ojca Świętego Benedykta szesnastego o włączenie w poczet błogosławionych czcigodnego sługi Bożego księdza Jerzego Popiełuszki. Czcigodny sługa Boży Jerzy Popiełuszko, trzeci z pięciorga dzieci rodziców Marianny i Władysława, urodził się w Okopach na ziemi podlaskiej czternastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W dwa dni później został ochrzczony w kościele parafialnym w Suchowoli. W rodzinie otrzymał staranne religijne wychowanie. Od najmłodszych lat pociągały go sprawy Boże. Jako chłopiec, idąc do szkoły, chętnie wstępował do kościoła na modlitwę i służył do mszy świętej. Po uzyskaniu świadectwa dojrzałości w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym wstąpił do seminarium duchowego, duchownego w Warszawie.
W drugim roku studiów został wcielony do wojskowej jednostki kleryckiej o zaostrzonym rygorze. W czasie służby wojskowej wielokrotnie był surowo karany, między innymi za odmowę wykonywania rozkazu zdjęcia medalika i wyrzucenia różańca. W liście do ojca duchownego w seminarium napisał: Boże, jak się lekko cierpi, gdy ma się świadomość, że cierpi się dla Chrystusa. Po dwóch latach powrócił do seminarium z osłabionym zdrowiem. Święcenia prezbiteratu przyjął dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku z rąk sługi Bożego Stefana kardynała Wyszyńskiego. Od przyjęcia święceń swoją gorliwością duszpasterską oraz naturalną dobrocią przyciągał wiernych do Chrystusa i owocnie im służył. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku został skierowany jako rezydent do parafii świętego Stanisława Kostki w Warszawie, gdzie spotkał się z życzliwością proboszcza księdza Teofila Boguckiego. W tym czasie niezwykle ofiarnie związał się z duszpasterstwem ludzi pracy. Otaczał troską wszystkich potrzebujących, zwłaszcza dotkniętych cierpieniem fizycznym i moralnym oraz ubóstwem.
Poczet błogosławionych czcigodnego sługę Bożego Jerzego Popiełuszkę. Formułę beatyfikacyjną wygłosi najpierw w języku łacińskim ksiądz arcybiskup Angelo Amato i okaże list apostolski wszystkim zgromadzonym, a następnie ksiądz arcybiskup Kazimierz Nycz, metropolita warszawski, odczyta go w języku polskim. Po odczytaniu formuły beatyfikacyjnej chór wykona uroczyste Alleluja i nastąpi odsłonięcie wizerunku błogosławionego Jerzego.
Litterae Apostolicae nos vota fratris nostri Casimiri Nycz, archiepiscopi Varsaviensis, nec non plurimorum aliorum fratrum in episcopatu, multorumque Christi fidelium explentes, de congregationis de causis sanctorum consulto, Auctoritate nostra apostolica facultatem facimus, ut venerabilis servus Dei, Georgius Popiełuszko, presbyter et martyr, assiduus et indefessus Christi testis, qui malum bono devicit usque ad sanguinis effusionem, beati nomine in posterum appelletur, eiusque festum die undecima Octobris, qua in caelum est natus, in locis et modis iure statutis quod annis celebrari possit, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Datum Rome apud Sanctum Petrum, die tertio mensis Mai, in solemnitate Reginae Poloniae, anno Domini bis millesimo decimo, Pontificatus nostri sexto. Benedictus Papa decimus sextus.
Spełniając życzenie naszego brata Kazimierza Nycza, arcybiskupa warszawskiego, jak również wielu innych braci w biskupstwie oraz licznych wiernych za radą Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych, naszą władzą apostolską zezwalamy, aby odtąd czcigodnemu słudze Bożemu Jerzemu Popiełuszce, prezbiterowi i męczennikowi, wytrwałemu i niestrudzonemu świadkowi Chrystusa, który zwyciężył zło dobrem aż do przelania krwi, przysługiwał tytuł błogosławionego i aby jego święto obchodzono corocznie dziewiętnastego października, w dniu jego narodzin dla nieba, w miejscach i w sposób określony przez prawo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dano w Rzymie u świętego Piotra dnia trzeciego maja w uroczystość Królowej Polski roku Pańskiego dwa tysiące dziesiątego, w szóstym roku naszego pontyfikatu. Papież Benedykt szesnasty.
Jerzy Popiełuszko. E tutte le volte la commozione è stata grande fino alle lacrime. Il volto orrendamente sfigurato di questo mite sacerdote
Przepraszam pan, ja filmuję.
somigliava a quello flagellato e umiliato del crocifisso, senza più bellezza e decoro. La bocca insanguinata di quella faccia martoriata sembrava ripetere le parole del servo del Signore. Ho presentato il dorso ai flagellatori, la guancia a coloro che mi strappavano la barba. Non ho sottratto la faccia agli insulti e agli sputi.
Eminencje, Ekscelencje, Szanowni przedstawiciele władz cywilnych i wojskowych, drodzy kapłani i osoby życia konsekrowanego, droga mamo i rodzino księdza Jerzego, umiłowani bracia i siostry. Kilkakrotnie miałem okazję odwiedzić w Warszawie muzeum poświęcone naszemu błogosławionemu męczennikowi, księdzu Jerzemu Popiełuszce.
Przepraszam, filmuję.
Za każdym razem wzruszenie było tak wielkie, że prowadziło do łez. Potwornie zeszpecona twarz tego łagodnego kapłana była podobna do ubiczowanego i upokorzonego oblicza ukrzyżowanego Chrystusa, które utraciło piękno i godność. Zakrwawione usta tej umęczonej twarzy zdawały się powtarzać słowa sługi pańskiego. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Co było powodem tak wielkiej zbrodni? Czy ksiądz Jerzy był może przestępcą, mordercą, a może terrorystą? Nic z tych rzeczy. Ksiądz Popiełuszko był po prostu wiernym katolickim kapłanem, który bronił swojej godności jako sługi Chrystusa i Kościoła, który bronił wolności tych, którzy podobnie jak on byli ciemiężeni i upokorzeni.
Ale religia, Ewangelia, godność osoby ludzkiej, wolność nie były pojęciami zgodnymi z ideologią marksistowską.
Chrystusa
Chrystusa
Wiary kieruję do Kościoła w Polsce, który dziś ratuje ziemi. Wyniesionym Na ołtarze księdzu Jerzego Popiełuszki. Jego ofiarna posługa i męczeństwo są szczególnym znakiem zwycięstwa dobra nad złem. Niech jego przykład i wstawiennictwo budzi gorliwość kapłanów i rozpala miłość wiernych. Let us all of us, as is Christ, her Son, the Prince of Peace. Angelus Domini nunciavit Mariae. Ave Maria, gratia plena.
Nadszedł miły i wdzięczny czas podziękowań. Błogosławiony i uwielbiony niech będzie Bóg w swoich świętych. Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu dziękujemy za nowego błogosławionego, za dzisiejszą piękną religijną uroczystość, za obecność tak wielu wiernych tu w Warszawie, przed telewizorami w domach. Dziękujemy Panu Bogu za piękną pogodę, która pozwoliła przeżyć pobożnie tę mszę świętą. Przede wszystkim jednak ta pogoda wczoraj wlewa nadzieję w serca wszystkich dotkniętych klęską powodzi. Nie zapomnieliśmy o Was w czasie tej uroczystości i będziemy pamiętać tak jak dotychczas o szukaniu sposobów konkretnej pomocy. Na zakończenie beatyfikacji nowego męczennika księdza Jerzego w trzecim dniu Dziękczynienia chcę serdeczne słowo dziękuję wypowiedzieć wobec uczestników dzisiejszej podwójnej uroczystości. Najserdeczniejsze podziękowanie kieruję do umiłowanego Ojca Świętego za słowo skierowane do uczestników dzisiejszej uroczystości i do wszystkich Polaków, a szczególnie za włączenie sługi Bożego księdza Jerzego do grona błogosławionych. Ojciec Święty, jeszcze będąc kardynałem, osobiście modlił się przy grobie księdza Jerzego. Będziemy za wstawiennictwem nowego patrona prosić Boga o zdrowie i potrzebne łaski dla naszego umiłowanego papieża, a zgromadzeni na placu Piłsudskiego w Warszawie zapewniamy go o naszej Wierności.
Za chwilę wyruszy procesja z relikwiami błogosławionego.